Z pomocą tej lampy mogę wszystko zrobić.
Musisz mocniej trzeć. Jestem dżin Sasin, podaj swoje trzy życzenia, to je spełnię.
Po pierwsze, chcę wygrać wybory w stu procentach i żeby Tusk i inni mieli zero procent poparcia.
Ja to załatwię. A jakie jest twoje kolejne życzenie?
Po drugie, chcę rządzić całą Europą jako jej lider.
Nie ma problemu, ja to załatwię. A teraz powiedz swoje ostatnie, trzecie życzenie.
A jako trzecie życzenie to chcę, hmm, hmm, co by tutaj, ech, no niech będzie. Jasny gwint, no nie wiem, trzecie, ostatnie.
Wymyślaj szybciutko, bo już kończy się dym w lampie, yy, szansa przepadnie.
O cholera, dym się kończy, co ja, no ten już.
Już zanikam. Pięć, cztery, trzy.
Dobra, wiem, chcę do Disneylandu na wycieczkę.
Największym zaskoczeniem tych wyborów jest partia Jarosława Kaczyńskiego, która nie przekroczyła progu wyborczego.
Ale jak to?
Jarosław Kaczyński otrzymał zakaz wjazdu do Belgii.
Sasin, co się dzieje?
Yy, no ale przynajmniej. A no w Disneylandzie będzie fajnie.